Serdecznie Państwa witam na kolejnej konferencji prasowej. Dzisiaj jest ze mną prezes Zakładu Energii Cieplnej, w związku z tym, że zbliża się sezon grzewczy, więc dobrze by było, abyście Państwo mogli przekazać mieszkańcom miasta takie bieżące informacje. Wiele pojawia się różnego rodzaju publikacji na temat właśnie Z E C U, różnego rodzaju insynuacji, niedopowiedzeń, pytajników przy tytułach, które pojawiają się w różnego rodzaju publikacjach. Jest, myślę, że dobry czas, aby pan prezes te wszystkie kwestie postarał się wyjaśnić, przynajmniej poinformuje Państwa na pewno, na jakim etapie są te sprawy z pytajnikami.
W związku z licznymi zawiadomieniami o nieprawidłowościach w działalności Zakładu Energetyki Cieplnej, które zostały złożone między innymi do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, do Świętokrzyskiego Urzędu Skarbowego, jak również Urzędu Regulacji Energetyki Cieplnej. Zarząd informuje, że zarzuty stawiane przez radnych panią Lidię Dziurę, Marcina Pochecia, Roberta Sowula, Tomasza Capałę są nieuzasadnione i nie stanowiły żadnych podstaw do wszczęcia jakichkolwiek postępowań. Radni miejscy na stawiane zarzuty otrzymali pisemne e, informacje, odpowiedzi wraz z ich uzasadnieniem od Zarządu Zakładu Energetyki Cieplnej, jak i od urzędów, do których kierowane były zawiadomienia. I w odpowiedzi od Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów czytamy, że analiza zawiadomienia nie dała podstawy do stwierdzenia podejrzenia naruszenia zbiorowych interesów konsumentów. Tak samo wstępna ocena zawiadomienia nie daje podstaw do podejrzenia naruszania zbiorowych interesów konsumentów przez Zakład Energetyki Cieplnej. W uzasadnieniu od Urzędu Zamówień Publicznych czytamy: postępowanie zostało prowadzone zgodnie z zasadami ogłaszania i przeprowadzania w Zakładzie Energetyki Cieplnej postępowań na zamówienia sektorowe poniżej progów kwotowych, jak również dla zamówień sektorowych, czyli na dostawy energii elektrycznej, ciepła oraz paliw do wytwarzania energii, nie stosuje się prawa zamówień publicznych. Świętokrzyski Urząd Skarbowy odpowiada, że sporządzonym, w sporządzonym protokole, protokole pokontrolnym nie wskazał nieprawidłowości działania spółki w tym zakresie i nie dowiódł żadnych sprzeczności, które mogłyby świadczyć o nieprawidłowościach w działalności Z E C U.
W odpowiedzi przesłanej szóstego czerwca dwa tysiące trzynastego roku z Urzędu Regulacji Energetyki Urząd Regulacji Energetyki informuje, że nie stwierdzono nieprawidłowości stosowania taryfy dla ciepła w zakresie cen i stawek opłat za ciepło. Prowadzone postępowanie zostało zakończone i akta sprawy zamknięte. To tyle, moi drodzy Państwo, na temat no, różnego rodzaju zawiadomień przez różne rodzaje, różnych, różne osoby. Chcielibyśmy się w tym momencie pochwalić, że we wrześniu Zakład Energetyki Cieplnej otrzymał certyfikat wiarygodności biznesowej. Ten certyfikat wiarygodności dostaliśmy od firmy, która, która, która analizuje wynik finansowy spółki, wskaźniki finansowe, jak również jest to największa w Polsce baza relacyjna powiązań korporacyjnych, jak i osobowych. Chciałbym również nadmienić, moi drodzy Państwo, że w Zakładzie Energetyki Cieplnej pracuję od grudnia jedenastego roku i po zmianach polityki i po jak również zmniejszeniu kosztów operacyjnych firmy mogliśmy w dniu dwudziestego piątego lipca złożyć wniosek do Urzędu Regulacji Energetyki na temat kosztów i złożenia, wniosek o zatwierdzenie taryfy. O zatwierdzenie chciałbym zaznaczyć tu niższej taryfy w zakresie wytwarzania oraz przesyłu i dystrybucji ciepła. Zgodnie ze złożonym wnioskiem przez Zakład Energetyki Cieplnej ceny ciepła powinny być niższe w tym roku około czterech procent. Dziękuję bardzo.
Znowu pewne osoby powinny pojawić się pod spółką Z E C i publicznie przeprosić za swoje herezje, które głoszą w swoich wy-, wystąpieniach, bo to nie ma pokrycia w rzeczywistości. Fakty są po prostu inne. I dla tych, co głoszą tego typu niekorzystne opinie o Z E C u, o działalności załogi Z E C u, no jak sami Państwo widzicie, chyba to nie będzie dobra wiadomość, ale to na pewno będzie dobra wiadomość dla mieszkańców miasta, bowiem zapłacą mniej. Dalsze działania, tak wcześniej były deklarowane przez firmę Z E C, się będą czynione, także to, co kiedyś obiecałem, że zrobimy wszystko, aby ceny ciepła nie rosły, żeby ceny wody nie wzrosły, tak się też stało. Teraz jeszcze mamy informację, że mało, że nie wzrosną, to jeszcze w Z E C u będzie taniej. No, ważna inwestycja, rewitalizacja przestrzeni publicznej rynku wraz z przyległymi ulicami. Prace przebiegają, można powiedzieć, zgodnie z naszymi oczekiwaniami, chociaż jest to inwestycja dość trudna, bo realizowana, można powiedzieć, na żywym organizmie. Nie dało się tych mieszkańców przecież stamtąd wyprowadzić. Cały czas rynek jest, że tak powiem, dostępny. Staramy się, żeby w miarę były ulice przejezdne. Są tam na bieżąco korygowane, korygowana organizacja ruchu w taki sposób, aby no jak najbardziej umożliwić mieszkańcom korzystanie z już wybudowanych i oddanych obszarów. Także zakończone są już prawie prace w górnej pierzei rynku. W trakcie realizacji jest budowa chodnika, ścieżki rowerowej. Zakończono budowę elementu tutaj ulicy Iłżeckiej, bo tam był taki fragment, gdzie przez moment nie była możliwa komunikacja między ulicą łączącą rynek z Targową. Przy ulicy Wysokiej trwa już układanie kostki, także to jest już kwestią, myślę, tygodni, gdzie będzie ta ulica zrealizowana. Firma realizuje to w taki sposób, aby nie utrudniać dojazdu do posesji i firm, które tam funkcjonują. Są rozpoczęte prace ziemne, co też będzie takim pewnym uzupełnieniem tego zadania, bowiem w pierwotnym zadaniu to się nie znajdowało. Chodzi to o teren od ulicy Kilińskiego, połączenia niskiej i wysokiej w kierunku ulicy Dworcowej, więc to będzie zrobione w takiej samej technologii z kostki granitowej jak rynek. Ponadto będzie to zsynchronizowane również z działaniami powiatu, bo jak Państwo wiecie, w tym zadaniu, które będziemy realizować, finansować wspólnie miasto i powiat, znalazła się ulica Marszałka Piłsudskiego, z tym, że tamta ulica realizowana przez powiat nie będzie już w kostce granitowej, ale po rozmowach z panem starostą Andrzejem Matynią i z panem dyrektorem Śmigasem jest duża szansa, żeby nawiązać do kolorów, tych odcieni szarości, żeby zachować jakby taką wizualny, ładny wygląd całości. Również Rada Miejska zgodziła się tam na uzupełnienie zadania w postaci lamp, także myślę, że to w całości będzie okablowania, bo tak to dzisiaj mamy tam zasilanie lamp napowietrzne, a tak to będzie to wszystko wprowadzone w ziemię, że efekt będzie widoczny. Na płycie głównej rynku trwają prace już związane z budową fontan, sceny. Obecnie tam są te fontanny obkładane okładziną granitową. Myślę, że to wszystko będzie robić takie no, pożądane wrażenie zgodnie ze, ze wszystkimi założeniami. Budowa schodów od strony wschodniej zostanie nam do realizacji. To są te schody, które są pomiędzy płytą rynku a ulicą Wysoką. I wkrótce rozpoczniemy nasadzanie zieleni, tej niskiej, wysokiej, na ile pogoda zezwoli na rynku. Także jest deklaracja, że do końca tego, można powiedzieć, takiego sezonu budowlanego te prace zostaną w całości wykończone. Został zrealizowany w zasadzie już taras widokowy. Co do nakładów inwestycyjnych, szanowni Państwo, to chcę poinformować, że od stycznia do sierpnia bieżącego roku przerobiliśmy kwotę, kwotę, kwotę dokładnie to muszę spojrzeć. Tak, do sierpnia pięć milionów sześćset dwadzieścia trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt cztery złote. To jest wartość robót zafakturowanych. Natomiast, natomiast na dotychczasowy koszt na zadanie na, na całym, to jest roboty budowlane, inżynier kontraktu, nadzór autorski, promocja, Za cały rok dwa tysiące dwunasty i okres do trzydziestego pierwszego stycznia, to tylko zapłacone faktury wchodzą w grę, to wydatek wynosił piętnaście milionów czterysta trzydzieści dwa tysiące trzysta czterdzieści jeden złotych. Tam dokonujemy, na naj-, dokonamy, mam nadzieję, za zgodą radnych na najbliższej sesji pewnych przesunięć. Zwiększymy udział środków zewnętrznych o kwotę bodajże trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast e, e, wycofamy środki własne. No i tu już Państwu powiem, że złożyłem taką propozycję, aby zamknąć niekończącą się opowieść o zadaniu doktorska wylotowa dobra i zaproponowałem radnym realizację ulicy Wylotowej. W zasadzie będzie przedstawiona po autopoprawce, bo jeszcze w dniu wczorajszym trwały tu prace z innego zadania, też zostaną pieniądze tam przeniesione. Razem będzie to trzysta bodajże czterysta siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych na to, na to zadanie przeniesione. Także już mam nadzieję, że te animozje, jakie tam powstały między mieszkańcami, ta, ta wymiana uprzejmości dobiegnie końca i, i, i z satysfakcją będę mógł powiedzieć, że tak jak obiecałem, dotrzymałem słowa. Niepotrzebnie pojawiło się po drodze tyle takich różnych sytuacji. Jeszcze raz pokazuję życie, że cierpliwość jest pożądana w każdej sytuacji. Szanowni Państwo, druga ważna informacja to fakt, że realizujemy termomodernizację budynków użyteczności publicznej. Zadanie, niektórzy twierdzą, dlaczego robi się to jesienią, nie robi się to wcześniej. No ja też chciałbym realizować pewne przedsięwzięcia tak, jak, jak mi się zamarzy, jak się zamyśli, ale no niestety są pewne reguły prawa. Raz dotyczące otrzymania dotacji, to trochę trwało. Dwa, prawa zamówień publicznych, wyboru oferenta. I to też trochę trwało. Dziś, jak Państwo wiecie, mamy wybraną firmę. Firma realizuje zadanie no, w sposób przez nas pożądany, nawet z pewnym wyprzedzeniem, bo jak Państwo zauważyliście, to prace trwają jednocześnie, można powiedzieć, na wszystkich obiektach. Jest robiony dach w Starym Centrum Kultury, co myślę jest bardzo pożądane, szczególnie przed czekającą nas niechybnie jesienią i zimą. Stan tamtego dachu był już no, taki, że, że po prostu się lało do tego obiektu. Udało się tak wynegocjować z wykonawcą, że ten dach w zasadzie tam jest realizowany. To samo dotyczy kwestii szkoły podstawowej numer jedenaście i gimnazjum numer trzy. Też możecie Państwo zaobserwować, że tam pewne prace, które mogą być realizowane i nie kolidują z nauką, są realizowane.
Takie najważniejsze i całościowe prace są realizowane w przedszkolu numer siedem. No, tak było założone, że w tym przedszkolu będzie to w tym roku kompleksowo wszystko zrealizowane. Dodatkowo jeszcze tam doszło do pewnego jakby zdublowania się prac, bo w tym przedszkolu realizujemy również tę inwestycję pod nazwą, w tym i w szóstce, oddymianie klatki schodowej, ale to zadanie tam jest dość w dobrym tempie realizowane i tam to zakończone, a ci z termomodernizacją myślę, że też uporają się w sposób właściwy. I również kwestia dachów w szkole podstawowej numer dziesięć. Są pewne ustalenia dyrekcji tych szkół, inna organizacja zajęć, o czym już Państwa informowałem, tak żeby można powiedzieć w sposób kompleksowy te obiekty szkolne można było udostępnić wykonawcy i aby to zadanie mogło być, mogło być realizowane. Tak kompleksowo, pełną parą, bo firma będzie starała się wykonywać zadania, ale w taki sposób przez okres no, zimy czy roku szkolnego, aby nie kolidowało to z zajęciami szkolnymi. Te, to zadanie musimy zrealizować do października dwa tysiące czternastego roku, no i później zostanie kwestia rozliczenia. Przy okazji termomodernizacji chcę Państwa poinformować, że pojawił się nowy konkurs na dodatkowe pieniądze, pojawiły się na dodatkowe zadania z zakresu termomodernizacji i gmina również złożyła tam aplikację swoją, taką, to jest takie działanie, można powiedzieć, wstępne. Chcemy w tym zadaniu zrealizować wszystkie pozostałe obiekty. To jest to szkoła podstawowa numer jeden, szkoła podstawowa numer dwa, szkoła podstawowa numer sześć, przedszkole miejskie numer sześć, trzynaście, czternaście i piętnaście. Wartość zadania to trzy i osiem dziesiątych miliona złotych, wkład gminy to około dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy. Przy szóstce też Państwu powiem, że to jest dla nas bardzo ważne, bo tam uzyskamy na pewno efekt jeszcze ekologiczny. Powinno to być naszym atutem, bo jak wiecie, szóstka jest opalana na paliwo stałe. Miałem przy tej okazji i realizowanym przedsięwzięciu przez gazowników gazyfikacji tamtej części miasta i dojścia prawie do rejonu szkoły podstawowej numer sześć, pozwoliłoby to wymienić źródło cieplne w, w tej szkole. No, szkoła podstawowa numer dwa, wiadomo, szkoła, można powiedzieć, na obrzeżach miasta, ale dość widoczna, nawet termomodernizując wykonanie elewacji, to też będzie zwiększy tak jakby taki wygląd wizualny. Także te, te, to zadanie liczymy również, że uda nam się te pieniądze uzyskać. Jesteśmy gotowi, zdeterminowani, żeby to zadanie realizować. Także, Szanowni Państwo, termomodernizacja na ten moment jest, tą pracę już widać, także nie tylko mówimy, ale też robimy. Natomiast co do nowej, nowej termomodernizacji, myślę, że jak będziemy konsekwentnie tu postępować, uda się też uzyskać te środki i wtedy no, byłoby takie efekt pożądany, wszystkie szkoły byłyby stermomodernizowane, co obniżyłoby koszty ogrzewania energii.
Mówiąc o energii, Szanowni Państwo, chciałbym Was poinformować o projekcie SOWA. O tym projekcie informowałem wcześniej, może nie, niezbyt dokładnie. Pojawiły się tutaj oczywiście różne złote myśli na terenie miasta. Chcę powiedzieć po pierwsze, że gmina Starachowice uporządkowała swoje zakupy energii. W tym momencie zakupy energii prowadzimy jakby w dwóch segmentach. Pierwszy segment to jest segment tak zwanych obiektów kubaturowych, więc wszystkie obiekty należące do gminy były zgłoszone do jednego przetargu i uzyskaliśmy tu dość spore oszczędności. Z pewnych względów technicznych jeszcze nie mogliśmy przeprowadzić jednego przetargu na, całą, na zakup całej energii w mieście, więc przeprowadziliśmy to dwusegmentowo. Obiekty kubatorowe i obiekty oświetlenie uliczne. Oświetlenie uliczne, tak jak Państwa informowałem, w różnych epokach wiedzy technicznej było realizowane na terenie miasta, dostępnej technologii i stąd było to bardzo trudno w jakiś sposób uporządkować, ale też w przetargu uzyskaliśmy znacznie niższą cenę za kompleksową obsługę niż wcześniej. No tam jeszcze wchodzą w grę jakby takie znowu dwa segmenty. Pierwszy to jest zakup energii, drugie to jest przesył, bo kto, może się tak zdarzyć, że kto inny będzie dostawcą energii, a kto inny jest właścicielem sieci. I aby uporządkować tą kwestię, skorzystamy, mam nadzieję, bo jesteśmy po formalnej ocenie tego projektu, z takiej dotacji przedsięwzięcia, które realizowane jest przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. I tu złożyliśmy tą aplikację. Jesteśmy po ocenie formalnej projektu. Wiemy już, że, że gmina Starachowice tą pozytywną ocenę przeszła, tą wstępną ocenę formalną przeszła pozytywnie. Wiemy też, że na tym zadaniu pieniędzy jest po prostu w, u donatora więcej niż złożonych wniosków, więc można założyć tu, że no jest tylko kwestią czasu, jak otrzymamy informację zwrotną, że, że to się pojawi. Tu mówiłem, że będzie przeprowadzona modernizacja z oprawami L E D, które spowodują obniżenie pobieranego energii elektrycznej o trzydzieści, ponad trzydzieści procent, że zostaną tu również zaoszczędzimy moc energetyczną zamówioną, którą musimy płacić. No, zmienią się uprawy, zmieni się również możliwość sterowania, także to obniży nasze koszty dość znacznie. No i, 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 i myślę, że to jest też taka dobra wiadomość i no, szczerze to, to zadanie będziemy realizować w przyszłym roku, ale wszystkie e, przesłanki wskazują na to, że w tym roku jeszcze otrzymamy taką ostateczną informację, tak żeby móc to wpisać w budżecie. Zresztą o tym informowałem radnych na sesji, więc e, działamy również i w tym segmencie życia e, samorządowego.
To przy tej okazji to chcę również Państwa poinformować, jak mówimy o, o przyszłości. Yy, pojawiła się gdzieś informacja, nie wiem, na którymś z portali internetowych czy gdzieś, że Gmina Starachowice yy, aplikowała i wynikało z tej informacji, a, a, jak gdybyśmy tylko aplikowali o, o pieniądze na budowę mieszkań socjalnych. Chcę powiedzieć, że yy, złożyła do, zgodnie z wnioskiem marszałka, gmina złożyła propozycję zadań do realizacji w nowej perspektywie na lata dwa tysiące czternaście dwa dwadzieścia na ogólną kwotę osiemdziesiąt jeden i pół miliona złotych. Można było złożyć po pięć propozycji zadań inwestycyjnych i nieinwestycyjnych. My to wszystko uczyniliśmy i tu proponowane zadania inwestycyjne. Przebudowa ulic z infrastrukturą sieciową w południowej części miasta w celu zapewnienia zrównoważonego transportu, przepustowości w działaniu infrastruktur, sieć, infrastruktur sieciowych. Realizacja przestrzeni miejskiej w celach, społecz-, w celach społecznych przez budowę obiektów budownictwa socjalnego w Starachowicach. No to jest właśnie to i tu nasza koncepcja polega na tym, że te budownictwo socjalne widzimy w jakby takim podwójnym ujęciu. Pierwsze to jest wzrost przedsiębiorczości. Chcemy uwolnić tereny na Bugaju. Jak Państwo wiecie, są tam budynki socjalne, więc wydaje nam się, że powinniśmy dostać wsparcie na budowę budynków socjalnych, tak aby móc uwolnić te tereny, które formalnie się znajdują w specjalnej strefie ekonomicznej, są terenami przemysłowymi w planie miejscowym i są jakieś tam, jest jakieś tam zainteresowanie tymi terenami, więc wydaje się, że ten projekt ma spore szanse powodzenia. Także to jest dalsza optymalizacja oświetlenia ulicznego w gminie, bo tu też taka możliwość była. Rozwój infrastruktury edukacji i sportowej w gminie Starachowice. Chodzi tu o budowę boisk sportowych. Jak Państwo wiecie, mamy już dokumentację na boisko przy szkole podstawowej numer dwanaście. No taka potrzeba jest również przy szkole podstawowej numer dziesięć, szczególnie wtedy, gdy teren rynku, galeria, szkoła, przedszkole zostanie stermomodernizowane, więc wypadałoby domknąć jakby to całość, gdyby tam powstało takie boisko z prawdziwego zdarzenia. Byłoby to. Złożyliśmy też wniosek w sprawie Specjalistycznego Centrum Szkolenia Obronnego. Chodzi tu o strzelnicę. Z zakresu tej, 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 tej nieinwestycyjnej, to jest proces indywidualizacji nauczania uczniów klasy jeden trzy w gminie Starachowice, rozwój umiejętności matematyczno-przyrodniczych, aktywne formy pomocy realizowane w klubie integracji społecznej, to jest jakby kontynuacja tego, co robi dzisiaj M O P S już, zajęcia specjalistyczne dydaktyczne wyrównawcze dla uczniów szkół podstawowych i utworzenie Starachowickiego Centrum, Centrum Ekonomii Społecznej. Ponadto gmina zgłosiła marszałkowi województwa konieczność realizacji zadania dotyczącego budowy wiaduktu. Jest to zadanie, można powiedzieć, zadanie marzenie, ale jak się ma marzenia, to czasem się spełniają. Przypomnę, że jest to zadanie bardzo kosztowne. Ono w moim przekonaniu ma szansę powodzenia, ale w momencie, gdyby uruchomiona została budowa drogi czterdzieści dwa. Ale zaznaczamy, podkreślamy, że tego typu przedsięwzięcie jest w tym momencie potrzebne. Także trwają konsultacje na temat tego regionalnego programu.
To pojawiła się ostatnio jakaś, jakaś sonda, publikacja. Tak, mój kolega też zadał sobie trud i też zrobił taką sondę. Jego pytanie było takie. Czy wiesz, co to jest stowarzyszenie Nasze Starachowice? I zgadnijcie Państwo, podobno przepytał pięćset osób i podobno tylko pięć osób wiedziało, co to jest to stowarzyszenie. Ale mówię podobno. Natomiast tu no to podpisały się funkcyjne dwie osoby pod tym. I dziwi mnie, <laughs> może by mnie to nie dziwiło, gdyby to były osoby, które nie uczestniczą w życiu samorządowym, przyjechały, zrobiły sondę, ale tak, robiąc sondę i chcą, żeby ta sonda była traktowana w sposób poważny, to po pierwsze trzeba było ujednolicić jakby przedmiot badania. Natomiast robienie sondy i stawianie pytania, czy jesteś za no, zmniejszeniem administracji, nie podając jakby warunków, że no to nasza administracja, bo ja rozumiem, że jest jakiś standard, w N D O S i powiedzmy pięć jednostek i te, ta jednostek, te pięć jednostek to jest norma. Natomiast w Starachowicach jest siedem, więc jest dalej od normy. Czy jest trzy, to jest niżej normy, że to jest jakoś skodyfikowane. Natomiast mówienie o tej materii, porównywanie nas na przykład do gminy Pawłów, tam w jakimś aspekcie, no, no to, to pokazuje, że to jest mało profesjonalne. Można powiedzieć krótko, to taka trochę dziecinada, mająca na celu tylko e, wsadzić przysłowie kij w mrowisko, spowodować jakąś tam burzę, e, napuścić jednych na drugich. No bo jakie są fakty? Jak można porównać gminę Starachowice z gminą Pawłów? No w żaden sposób. Po pierwsze, jakie zadania realizujemy my, jakie realizuje, czy w Pawłowie mają basen, z całym szacunkiem do tamtego samorządu, do osiągnięć tamtego samorządu, ja tego nie neguję, tylko uważam, że ci, co to porównanie poczynili, no, pokazują jakby swoją małość w tym zakresie. No, czy w, czy w Pawłowie jest basen, czy Pawłów ma y, mieszkania socjalne, czy Pawłów ma mieszkania komunalne, czy Pawłów prowadzi targowisko. Y, no i tych pytań mógłbym tam postawić jeszcze, jeszcze dużo więcej, ale myślę, że to jest bez sensu. Druga kwestia to ilość respondentów podobno biorących udział. trzysta, blisko pięćdziesiąt osób to jest mniej niż jeden procent osób uprawnionych do głosowania w naszej gminie. No więc skala tego przedsięwzięcia bardzo malutka. Jeszcze chciałbym Państwa poinformować, właściwie już o tym trochę mówiłem, to jest kwestia budowy gazociągu. Też spotkałem się z takim zarzutem, że to jest pewne działanie pod publiczkę. Nie, to jest pewna pomoc mieszkańcom miasta, dyżury, które się tam odbywały, tak żeby mieszkańcy mogli zgłosić swoją chęć, wolę budowy u siebie przyłącza gazowego. To spowoduje, że spółka gazownicza Sprawdzi, jaka, jakie jest zainteresowanie w obszarach tam południowej części miasta i podejmie decyzję na najbliższy czas, gdzie będą przeprowadzone inwestycje. To z tego, co uczestniczyłem w tym spotkaniu, spotyka się z sporym zainteresowaniem mieszkańców południowej części miasta. No ale oprócz tego, że to będzie pewien, pewien ukłon w stronę mieszkańców, to również no i ważne jest to dla gminy. Jak mówiłem, szkoła podstawowa numer sześć w tamtym rejonie opalana była miałem, co szkodziło środowisku, było pewnym również czynnikiem kosztotwórczym. Także tego typu działania podejmujemy. Chcę też Państwa poinformować, bo tu też się pojawiają takie sytuacje, gdzieś wyczytałem, że od momentu, gdy zastępuję, pełnię obowiązki prezydenta, zastępuję pana prezydenta Bernatowicza, prawie w cyklach miesięcznych składam wojewodzie świętokrzyskiemu sprawozdanie z mojej pracy. Jest taki, można powiedzieć, monitoring bieżący. Mam tu wykaz korespondencji w tej kwestii, przekazywanych przez nas informacji, więc tam są przekazywane wszystkie istotne decyzje podejmowane przeze mnie jako organ wykonawczy miasta Starachowice, wszystkie zarządzenia, wszystkie decyzje dotyczące zmian budżetu, inne istotne podjęte kwestie. To wszystko jest przekazywane pani wojewodzie. Także chcę już z wyprzedzeniem jakby uciąć spekulację, że wojewoda nie wie, co dzieje się w naszym mieście. Myślę, że jesteśmy najlepiej monitorowanym samorządem w województwie świętokrzyskim na pewno. I szanowni Państwo, na koniec też taka, myślę, miła informacja. Otóż śledziliście pewno Państwo publiczne informacje na temat zadłużenia samorządów. Chcę powiedzieć, że nasz samorząd wygląda co do współczynników zadłużenia najlepiej w województwie świętokrzyskim. Jesteśmy w rankingu, jaki został ostatnio opublikowany przez Wspólnotę, bodajże na sto czterdziestym miejscu. Wyprzedzamy Ostrowiec i znacznie wyprzedzamy Skarżysko. Wyprzedzamy również Kielce. No i wyprzedzamy wszystkie mniejsze miasta w województwie świętokrzyskim. Także mówienie tu przez oponentów, jak to jest źle prowadzona gospodarka finansowa miasta Starachowice, no też no nie potwierdza się w rzeczywistości, jak sami Państwo widzicie. Zewnętrzne organy, yy, myślę, że wypowiadają się w sposób obiektywny i odpowiedzialny. Także tak to na ten moment wszystko, wszystko wygląda i to są wszystkie informacje, które chciałem Państwu przekazać. Jak macie Państwo jakieś... A, jeszcze może jedną, bo też jak jesteśmy w tym nastroju kontroli, to chcę Państwa poinformować, że ostatnio gmina była kontrolowana jakby w dwóch zakresach. Pierwsze to yy, Kontroli problemowej oceny realizacji czynności związanych z użyciem urządzenia samoczynnie rejestrujących wykroczenia popełnione przez kierujących pojazdami. Kontrola prowadzona była przez funkcjonariuszy Komendy Wojewódzkiej i, yy, i kontrola wypadła do nas pozytywnie, że sporządzono protokół, że nie dopatruje się tu żadnych nieprawidłowości i nie do, nie, niezgodności z prawem. To jest jedna. I też świeżutka kontrola. Wczoraj, przedwczoraj podpisałem protokół. To była kontrola w Josiu, to jest Świętokrzyski Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska. Dotyczyła ona, no tak się stało, że nas wylosowali, podobno dotyczyła ona gospodarki odpadami. I też protokół ten jest w takim jakby aspekcie, jak oczekiwałoby Ministerstwo Ochrony Środowiska, jest dla nas protokołem bardzo dobrym, nie ma żadnych uchybień, wszystkie kwestie, które podlegały kontroli, no zdaniem kontrolującego były, są realizowane w sposób bardzo dobry.